Pączkami od prawdziwego białostockiego cukiernika, który zmaga się z codziennymi problemami, który dostał w plecy nóż w postaci wzrostu cen energii potężnego. To jest krew dla cukiernictwa, dla piekarnictwa, to jest cena energii. A później dostał w plecy cios lokalny, samorządowy, w formie podniesienia właśnie na przykład podatków od nieruchomości za te jego, za te jego budynki, w których te pączki będzie nam dzisiaj upiekł, usmażył, a i dzisiaj nas poczęstuje.
Czyli hasłem wyborczym pana prezydenta powinno być zdrowa konkurencja, markety to jest zdrowa konkurencja dla naszych lokalnych przedsiębiorców.
To jest, to jest wręcz śmieszne.
To jest hasło, hasło wyborcze.
To, to jest wręcz śmieszne. Markety nie są żadną konkurencją, są kimś, kto na nierównych warunkach tutaj wchodzi na rynek i zabija naszą przedsiębiorczość, naszą polską przedsiębiorczość. Coś, co mamy we krwi, tak jak waleczność, tak jak bojowość, tak jak walkę o, o nasze.
Dziękuję. Dziękuję.
Także nasza walka i nasza kampania. Jesteśmy blokowani. No
Chcielibyśmy też Państwa bardzo serdecznie zaprosić na konferencję, która zostanie ogłoszona jutro. To będzie konferencja przed budynkiem telewizji polskiej. Będziemy tam mówili o tym, jak nasz komitet, malutki, bezpartyjny komitet, jest traktowany przez telewizję publiczną, która pełni misję i powinna przynajmniej, powinna przynajmniej dać nam równy dostęp do wszelkich informacji.
Ona musi.
Pokażemy Państwu rzeczy, które Was zaszokują. W jaki sposób można postępować z nami, z białostoczanami, w jaki sposób można nas dyskryminować, w jaki sposób można nas marginalizować, aby nasz głos się nie przebił. Powtórzę raz jeszcze to, co mówiłem. Oni mają media, władzę i pieniądze. Potężne banery. Media, media społecznościowe w jakiś sposób tam napędzane, naganiane w mojej opinii poniekąd.
Naprzeciwko urzędu.
My nie mamy nic z tych rzeczy, ale mamy serce do walki i doskonały program wyborczy oraz świetnych kandydatów.
I nie puste serce, tak, panie Jarku?
Także zapraszamy.
I nie puste.
Jeżeli można, ja postaram się wejść. Mamy tutaj nazwisko pani, która udzieliła nam tej odpowiedzi. Chcieliśmy zadać jej tylko jedno pytanie. Jedno proste pytanie. Na czym polega skomplikowano, skomplikowanie tej sprawy, że nie można nam udzielić w ciągu czternastu dni odpowiedzi na tak podstawowe i proste rzeczy?
Może szef nie pozwala, czyli prezydent, czyli
Tego nie wiemy.
Chcemy zapytać.
kandydat
Dziękujemy Państwu bardzo
Albo, albo wydatki są
Tur=Tusk=Olaski.
serdecznie.
niezakończone, cały czas są dodruki.
Ale chcemy o to zapytać.
Być może tak jest, ale, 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 ale zapytamy.
Temu jest konferencja przed urzędem.
Zapy- postaramy się zapytać, jeżeli zostaniemy przepuszczeni.
O właśnie.
Jesteśmy tutaj, jest kilkanaście minut, jest kilkanaście minut po południu, więc mam nadzieję, że tą panią zastaniemy w pracy, tak jak to powinno być, i w godzinach urzędowania zadamy to pytanie, tak?
Przed urzędem.
Nie, nie, nie chcemy jej nękać, chcemy po prostu, żeby jako urzędnik, który podpisał to skandaliczne w naszej ocenie pismo, odpowiedziała nam, jeżeli zechce się z nami spotkać i odpowiedzieć na kilka kulturalnie postawionych pytań.
Zgodnie z ustawą o dostępie do informacji publicznej, informacja nie wymagająca wyszukania powinna być udostępniona bezwniosku i bezzwłocznie. Także jeżeli Państwo przychodzą z pytaniem,
Tak to wygląda w teorii.
Tak mówi RODO.
Tak, tak, tak.
zobaczymy, czy udzieli tej informacji.
Tak mówi RODO i taka jest ustawa, tylko
No i muszą się też opierać na K P A. K P A też
tak
Więc wejdziemy
właśnie
jest.
teraz,
zmusza, jeżeli słownie
Dokładnie tak.
jeżeli ktoś z Państwa z mediów zechce nam towarzyszyć, zapraszamy.
zostało zadano, zadane pytanie, muszą odpowiedzieć wyczerpująco.
Nie będziemy robili sztucznego tłoku, pójdę ja, może jeszcze jedna osoba z naszego komitetu. Nie chcielibyśmy tam robić też zamieszania, przeszkadzać tym ludziom w pracy. Oni tam pracują w większości przypadków. Także zapraszam.